Szczęść Boże, witamy Was dzisiaj na kolejnym odcinku serii Wierni Słowu. I dzisiaj będziemy pochylać się nad dziewiątym rozdziałem Ewangelii według świętego Mateusza. Przygotujcie sobie Ewangelię, przygotujcie serce, na, otwórzcie się na to spotkanie. I jak zwykle zaczynamy modlitwą. Zapraszamy.
Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Przyjdź, Duchu Święty. Zapraszamy Cię do, do tego miejsca, do tego domu, do wszystkich naszych domów, w których będziemy się dzisiaj modlić, będziemy słuchać Twojego słowa. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź i rozraduj nasze serca swoją obecnością. Przyjdź z pragnieniem, aby Twoje słowo dotykało nas, aby przemieniało nasze życie. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź żarem modlitwy. Daj modlić się każdym czytanym słowem. Też daj modlić się w taki sposób, aby, aby to słowo przemieniało moje życie, nasze życie. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź i uświęcaj ten czas swoją obecnością, swoim tchnieniem. Mów, co chcesz, rób, co chcesz. Tobie się powierzamy, Tobie się oddajemy. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. On wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta.
A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy.
Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: on bluźni.
A Jezus, znając ich myśli, rzekł: Dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach?
Cóż bowiem łatwiej jest powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań i chodź.
Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: Wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu.
On wstał i poszedł do domu.
A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom.
Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim.
Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami.
Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami?
On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają.
Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą?
Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć.
Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata oberwie ubranie i gorsze staje się przedarcie.
Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków. I tak jedno i drugie się zachowuje.
Gdy to mówił do nich, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie.
Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim.
Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza.
Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa.
Jezus obrócił się, widząc ją, rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa.
Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go.
Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała.
Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy.
Gdy Jezus odchodził stamtąd, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida.
Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: tak, Panie.
Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie.
I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przekaz- przykazał: uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie.
Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy.
Gdy ci wychodzili, oto przyprowadzono mu opętanego niemowę.
Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne podziwu wołały: Jeszcze nigdy nic podobnego nie pojawiło się w Izraelu.
Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy.
Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości.
A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza.
Wtedy rzekł do swoich uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało.
Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Teraz możemy dać sobie taką chwilę ciszy na to, aby Pan Bóg poruszył nasze serce, aby wskazał nam to słowo, które będzie nas jakoś szczególnie dotykało, abyśmy się mogli później tym słowem podzielić.
Dla mnie takie dwa, dwa punkty, dwa miejsca są takie szczególne. Pierwsze to takie słowo, które powtórzę, powtarza się dwukrotnie. Pierwsze jest ufaj synu, które zostało skierowane do paralityka, a potem ufaj córko, które było z kolei skierowane do kobiety cierpiącej na krwotok. Ujmują mnie te słowa, dlatego że w przypadku paralityka to nie było tam żadnej jego wiary, przynajmniej nie wskazana jest ona, tylko wiara tych, którzy go przynieśli. W przypadku kobiety cierpiącej na krwotok ta wiara była widoczna tylko oczami Jezusa. On ją widział, ona, ona nic właściwie do niego nie powiedziała. To słowo ufaj pokazuje mi, że są takie sytuacje, kiedy nie tylko chodzi o wypowiadanie swojej wiary, ale chodzi o to, żeby w sercu mieć ufność, że Pan Bóg może coś zmienić. To jest jedno takie miejsce, a drugie dotyczy tego akapitu sprawa postów. Tutaj Jezus objawia mi się jako taki ten, który wprowadza zupełnie nowe. Wszystko jest nowe i inne i niepasujące do tego, co było do tej pory. Tak jak Żydzi uważali, że faryzeusze, że post ma być formą jakiegoś smutku, to Jezus widzi w tym bardziej potrzebuje miłosierdzia niż ofiary. I on to niesamowicie ujmuje, że tak jak nie da się czegoś nowego, surowego sukna przyczepić, przykleić do, do starej łaty, do, do starego ubrania, bo to się wszystko rozerwie, tak nie da się tej, tej jego nauki w żaden sposób wpleść w to, co było takie stare, co było y, takim tylko i wyłącznie prawem, że to już jest zupełnie coś nowego. Y, I dla mnie te ostatnie słowa, że dotyczące też i tego wina, że nie można wlać wina do świeżego, zdrowego, bo ono rozsadzi te stare bukłaki. A tak i jedno, i drugie się zachowuje. On ma jakby szacunek do tej wiary tych faryzeuszów, którzy opierają się tylko na, na swojej takiej pobożności wynikającej z zachowywania tego prawa, ale daje też jakby szansę tym, którzy chcą pójść za tym nowym, do czego on wzywa. Do czego mnie właśnie teraz wzywa to słowo, że, że jeżeli naprawdę chcę iść za Jezusem, to już się nie mogę cofnąć, nie mogę spróbować pogodzić tych dwóch światów, bo tak się nie da, bo się wtedy gdzieś rozleje to wszystko. Że Pan Bóg zaprasza mnie do tego nowego i żeby, jeżeli już mam odwagę pójścia dalej i, i, i jest we mnie taka zgoda na to, aby inaczej już, żeby inaczej jakby wypełniać to swoje życie Jego słowem, to już nie mogę się jakby cofać. Już, już muszę iść albo w to, albo w to. Czasami próbuję tak pogodzić. I to stare, i to nowe. Ale Jezus tak nie chce, żeby tego godzić. Nie ocenia ani jednego, ani drugiego. Nie, nie mówi, że to jest lepsze, to jest gorsze. Ale raczej ja to odbieram, że mam, mam się po prostu na coś zdecydować. No jest to dla mnie takie dobre wezwanie, bo, bo jestem często na takim rozstaju, że i tu chcę być, i, i, i tu w porządku, i tu w porządku. No widać, tak się nie da. I za to słowo, które mi to tak jasno pokazuje, która jest ta moja droga i na, na co się tak naprawdę mam zdecydować. Za to słowo dziękuję Ci, Panie.
Dziękuję Ci, Panie. Pierwszym momentem, który mnie zatrzymał, to jest jakoś dziesiąty werset. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Jaką, jakie oczy w ogóle, jaką postawę musiał mieć w sobie Jezus, że grzesznicy chcieli z Nim przebywać. Jakie, jakie oczy w Nim widzieli.
Ba- bardzo mnie to ciekawi, jakoś tak porywa mnie do takiej postawy. Dlatego, że ta postawa pokazuje, że Jezus nie miał w oczach sądu, ale miał postawę w sobie lekarza. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. I to jest taki fragmencik, który pyta mnie, czy, czy grzesznicy chcą ze mną przebywać. Bo może nie chcą, bo ich sądzę. Może nie słowem, nie, ale bardziej postawą, jakimś wzrokiem. Daję im to w jakiś sposób odczuć. I to jest też takie pytanie o mój dom. Czy czynię mój dom takim miejscem, gdzie, gdzie może przyjść każdy? Jeżeli tak nie jest, no to jakby to słowo mnie zaprasza do tego, żeby o takie oczy lekarza, o wrażliwe oczy, które będą widziały jakby potrzeby. Bardzo zapraszające, jakoś inspirujące dla mnie słowo. Po prostu Jezus zaprasza do tego samego, co sam czynił, więc czuję, że tak, że można iść w ten kierunek. I drugi, drugi fragmencik to jest właśnie tutaj z osiemnastego z połówki. Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jakoś się na nowo otwiera przede mną to słowo, bo rzadko proszę po prostu Jezusa o to, żeby kładł swoją rękę na te rzeczy, które umarły w moim życiu. Zawsze próbuję być jakoś przed, nie? Panie ratuj, Panie pomóż, Panie ulecz. Natomiast kiedy już coś w moim mniemaniu umrze, to czasami tak Się tłumaczę, czy, czy, czy mówię pewnie taka wola Boża, nie? A, a to słowo w ogóle zaprasza do tego, że, żeby się o takie rzeczy modlić. Jak zobaczę gdzieś śmierć, to żeby się modlić po prostu: Panie, połóż tam rękę, bo wierzę, że jak dotkniesz, to to, to żyć będzie. Niezwykłe słowo. Naprawdę. To jest słowo, które zaprasza do tego, żeby myśleć zmartwychwstaniem. W każdej przestrzeni, w przestrzeni pracy, jakiejś właśnie zawodowej, też rodzinnej, yy, małżeńskiej. Nawet jeżeli coś umarło, tak nam się wydaje, to Jezus ma taką moc położyć tą dłoń swoją i to będzie żyć. Proszę Cię, Panie, nie pozwól mi zapominać o tym, że jesteś lekarzem, jesteś lekarzem niezwykłym, który potrafi ożywić martwe. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie.
Bądź wywyższony, Jezu, który nieustannie chcesz przebywać z nami, słabymi grzesznikami. Chwała Tobie, Jezu.
Chwała Tobie, Jezu. Bądź wywyższony, bo Ty wprowadzasz nowy ład, nowe prawo, prawo miłości. Bądź wywyższony, Panie.
Bądź wywyższony, Panie.
Bądź wywyższony, bo Tobie wystarczy nasza ufność. Bądź wywyższony, Panie.
Bądź wywyższony, Panie. Ty chcesz przebywać z każdym. Ty chcesz siedzieć przy stole i ucztować. Bądź wywyższony, Panie.
Bądź wywyższony, Panie. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Dziękujemy Wam za to, że razem mogliśmy się modlić i zapraszamy Was za tydzień na kolejny rozdział.
Można zostać, e, można uczynić dalej dialog małżeński, skoro już siedliśmy i mamy spokój, Boży pokój. Zostańcie z Bogiem. Dobrze, że jesteście wierni.
<laughs> Słowu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.